Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w nowym vlogmasie, w nowym tygodniu po dwudniowej weekendowej przerwie.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Ja za kilka minut wychodzę z domu, więc pozwólcie, że zacznę się malować. Zrobię tak jak zazwyczaj jak wychodzę, czyli tylko brwi i rzęsy. Ok, jest godzina 16, także najpóźniej, jak tylko kiedykolwiek zaczynałam vloga. Z tego powodu, że dzisiaj starałam się zakończyć wszystko takie związane z montowaniem, z pracą biurową na resztę tego tygodnia, bo nagrywam jeszcze w poprzednim tygodniu, jak to oglądacie. Udało mi się to zrobić, później położyłam się i uznałam, że mogę się zdrzemnąć takie 30 minut. Po 10 minutach spojrzałam na telefon, zobaczyłam, że zostało mi 20 minut. Także przez 10 minut jeszcze bym zasypiała, przez 10 minut bym spała i zadzwoniłby budzik. Uznałam, że nie, dobra, wstaję. Zrobiłam sobie podwójną kawę, także teraz staram się rozbudzić. Wychodzę dosłownie za chwilę. Widzę się dzisiaj z moją mamą, idziemy do sklepów, ponieważ przyszła jej choinka, ona potrzebuje jeszcze jakieś tam dodatkowe ozdoby na choinkę, a później obiecałam pomóc jej ubrać tej choinkę. I to jest ta, którą ja jej zamawiałam i ona jest taka z pniem. Sobie zamówiłam taką zwykłą od podłogi, a u niej właśnie taką z pieńkiem. Wygląda całkiem fajnie, byłam ją wczoraj rozłożyć. Więc zobaczycie ją dzisiaj, zobaczycie, jak ją ozdabiam. Pójdziemy na pewno do Tediego, czyli do tego sklepu, który ostatnio pominęłam. To też Wam pokażę, co tam takiego ciekawego mają, czy może coś mi się uda kupić. A później wieczorem mam nadzieję, że będziemy mogli sobie spędzić wspólnie czasu ja i Wy. Podpowiadam na Wasze pytania, które wysłaliście mi na Instagramie. Teraz jeśli chcecie zadawać jakieś pytania do przyszłych filmów, to możecie je pisać po prostu tutaj w komentarzach, że spędzimy sobie taki przyjemny wieczór. Mam nadzieję, że Wasz poniedziałek mija Wam naprawdę dobrze. I co? Idziemy!
Hej. Hej, młode. Jestem w domu dosłownie tylko na chwilę, żeby zjeść obiad i wracam do mamy. Będziemy ubierać choinkę, dekorować. Także będę Wam pokazywała chociaż kilka scen, ale najpierw przed moim wyjściem chcę Wam pokazać, co udało nam się kupić. Tylko najpierw sobie spokojnie zjem. To jest ryż z warzywami. To jest taka mieszanka meksykańska z puszki, podsmażone na oleju z sosem sojowym, przyprawami. I dodałam też jedno jajko i to tak wmieszałam. Także mam też takie kawałeczki jajka. Mam też głodnego psa. Przysięgam, że ja go karmię. Staram się rozłożyć tu, gdzie będziecie mnie widzieli. Akurat mam świąteczne podusie, także chociaż jakoś to tam fajnie wygląda. Dobra, jeśli chodzi o zakupy, to byłyśmy w Tedim. To jest na <laughs> choinkę mojej mamy i one kosztują po 5 zł za sztukę. Także fajnie i one są takie białe ze złotymi elementami. Bardzo ładnie będą wyglądały na zielonej choince. Dalej kupiłam takie pudełeczka na paczki, które się składa samemu. One są dość małe, ale mam nadzieję, że mi starczą, bo nie widziałam żadnych takich innych właśnie pudełek, które nie były z pokrywką, tylko właśnie takie zamykane same z siebie, które byłyby fajne do wysyłki za granicę, żeby to się trzymało jakoś. Będę dalej szukała, ale może to mi się przyda. Dalej mam papiery, to nie są świąteczne papiery, ale to są takie akwarelowe, które przydadzą mi się do tła, do zdjęć. <laughs> Ej, młody. Akurat dla White'a nic nie mam. Jeśli chodzi o Pepco, to udało mi się kupić świąteczne tasiemki, które pokażę Wam na którymś filmiku. Na pewno będziecie mieli okazję to zobaczyć. Z Teddy mam jeszcze lampki na choinkę, które będziemy rozkładały również na choince mojej mamy. Obrus do mojej mamy, także to wszystko z powrotem do niej zabieram. Sobie kupiłam jeszcze długopis w Rossmannie, akurat tak trochę dziwnie, ale też Wam pokażę to przy jakiejś innej okazji już tak bliżej. No i mamy <laughs> prezenty dla synka mojego brata. Akurat mały zaczął jeść jakieś takie pierwsze stałe produkty, więc mamy jakiś taki deserek jabłko burak, łyżeczki, <laughs> takie dla niemowlaków oraz dwie książki. I ja i moja mama uważamy, że książki są bardzo ważne w rozwoju dzieci, także takie, które znalazłyśmy, to jedna taka opakowana w taką piankę, którą bardzo fajnie się przewraca, więc dla takiego maluszka będzie akurat. I to już troszeczkę takie może dla starszego, ale to można czytać dziecku i to są wiersze różnych autorów z przepięknymi obrazkami. Także myślę, że już można zacząć czytać takie rzeczy do spania, bo to jest właśnie takie.
To się nazywa zasypianki. Także to będzie prezent świąteczny. A te rzeczy, które są moje, to już mogę powyciągać. A resztę biorę z powrotem do mamy, ona już na mnie czeka, więc idę, wypijemy sobie coś ciepłego i zabierzemy się do roboty. Idziemy, idziemy! No już, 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 już. No. Dobra, to chyba wszystko. Idziemy? Jestem w domu i tak jak obiecałam, siadam, żeby podpowiadać na wasze pytania. Niestety zaczęła mnie boleć głowa, także trochę żałuję, że będę to robiła z bolącą głową, bo będzie ciekawie. <laughs> Tak jak widzicie po tytule tego filmu, będę się dzieliła moimi kilkoma niepopularnymi opiniami z tego powodu, że pod ostatnim i pod wcześniejszym filmem, pod filmami w zeszłym tygodniu pojawiły się komentarze, które nie do końca w porządku ze mną siedzą i po prostu czuję taką wewnętrzną potrzebę odpowiedzenia na nie i wyrażenie swojej własnej opinii na te tematy, ponieważ czuję w pewnym sensie taką pasję, jeśli chodzi o niektóre z tych tematów. Nie nazwałabym tego powołaniem, ale nie potrafię po prostu siedzieć spokojnie, jak widzę tego typu słowa. Dlatego, jeśli nie jesteście na to gotowi, to możecie skończyć oglądanie tego filmu, jeśli nie chcecie nic ciężkiego dzisiaj. Jeśli jesteście gotowi, to zapraszam Was do oglądania. Kiedyś na pewno będę chciała się podzielić większą ilością takich moich niepopularnych opinii i wtedy mogłabym z tego zrobić cały osobny filmik, jeśli w ogóle jest to coś, co Was interesuje, mimo że wiem, że mogę na tym stracić wielu obserwujących, no ale Taka selekcja osób, które się ze mną nie zgadzają, w sumie mi nie przeszkadza. Żałuję bardzo, że przynajmniej w naszym kraju są to wciąż tematy kontrowersyjne i tak szokujące, no ale nic, zaczynamy. Okej, jeśli chodzi o pierwszy komentarz, przygotujcie się. Zaraz wrzucę Wam go tutaj na ekran, bo nie będę go czytała całego, jeśli chcecie, to możecie zatrzymać filmik i przeczytać go, ale po prostu szkoda mi czasu na antenie. No ale chociaż początek pokażę Wam, o co mi tu w ogóle chodzi. Oglądam Twoje filmiki od jakiegoś czasu wraz z chłopakiem. Mamy jedno spostrzeżenie. Każdy z nich jest bardziej nafaszerowany pod tekstami seksualnymi. Nie wiem, czy masz tego świadomość, ale mogą Cię oglądać nie tylko nastolatki czy młode dziewczyny. Po drugiej stronie bywają też niebezpieczne typy, które niektórymi ujęciami wręcz prowokujesz. Dalej nie czytam. <laughs> Macie jeszcze sekundę, żeby sobie zatrzymać film. Okej. Tu mam dużo do powiedzenia, ale postaram się to zrobić dość krótko. I powiem tak, kobiety od bardzo młodego wieku uczy się, żeby się zakrywać, żeby nie prowokować, tak jak to było powiedziane, żeby wyglądać skromnie, a rozbierać się tylko dla męża. I stwierdzę tutaj fakt, mówiąc, że kobiece ciało ma dużą moc, wystarczy znać podstawy marketingu albo zapoznać się z jakimikolwiek statystykami czy badaniami na ten temat. No to ktoś tak sobie usiadł i sobie myśli, no to w jaki sposób można tę moc odebrać? No bo fizycznie nie bardzo da się to zrobić, nie odbierzesz komuś jego ciała. Chociaż mimo wszystko prawa kobiet, tak jak wiemy, są ograniczane, ale to nie jest wystarczające. I tutaj wchodzi to podejście, które zresztą przed chwilą widzieliście. I jest to, po pierwsze, oczekiwania kulturowe, czyli a bo nie wypada. Zastraszanie, czyli a bo ktoś ci coś zrobi, jak będziesz tak wyglądać. Oraz obwinianie ofiary, czyli a czego się spodziewałaś, ubierając się czy malując się w ten sposób, albo na przykład to, co przed chwilą widzieliśmy, czyli albo sama prowokujesz takim wyglądem czy takim zachowaniem. Czyli takie sugerowanie, że jeśli coś się stanie, to będzie to twoja wina, było to coś, na co masz wpływ ty, bo to jest przecież coś, co ty robisz. Albo już jak się stało, no to takie najprostsze obwinianie ofiary. I to mnie frustruje, bo gdybyśmy młodych ludzi uczyli, żeby nie traktować drugiego człowieka jako obiekt seksualny, to nie musielibyśmy ich uczyć, w jaki sposób się zachowywać i wyglądać, żeby przypadkiem się nie wychylić i nie zostać w ten sposób odebranym. Zamiast tego uczymy dziewczynki, że jak ktoś ciągnie je za włosy albo za ubrania i narusza ich prywatną przestrzeń, to albo tak tylko podrywa, zaczepia cię, bo mu się podobasz. Mówimy im, że kolana i ramiona trzeba zakrywać, bo rozpraszają, czyli już w najmłodszym wieku uczymy tej narracji, że twoje ciało tak naprawdę nie należy do ciebie. I tu problemem naprawdę nie jest to, że miałam na sobie w filmiku krótkie spodenki czy piżamę. Problemem jest to, że ludzie wciąż uważają, że w jakiś sposób zmienia mnie to nagle w prowokujący obiekt seksualny. Okej, drugi komentarz i tutaj również nie będę pokazywała, kto to opublikował. Możliwe, że ta osoba zmieni zdanie, będzie chciała usunąć komentarz, zrozumie w ogóle, o czym mówię. Ja też rozumiem, że ludzie wychowywali się w różnych warunkach, inne rzeczy uważają za normalne też przez to, w jakim otoczeniu przebywają.
I ja też wiem, że ta osoba miała dobre zamiary, bo to słychać i jest mi miło, że moje materiały są dla Ciebie czymś przyjemnym do oglądania i mam nadzieję, że ten mój taki spokojny głos pomoże Ci przebrnąć przez dalszą część tego filmiku, bo chcę tutaj zwrócić uwagę na pewne treści, które zostały w tym komentarzu zawarte. No to czytam. Osobiście nie bardzo jestem do interesowania się osobami z tej samej płci, ale szanuję. Już dawno podejrzewałam, że taka właśnie jesteś, jednak to nic nie zmienia. Uwielbiam Cię oglądać, Twój głos jest zawsze spokojny i przyjemny dla ucha. Myślałam, że takie osoby są dziwne, ale Ty jesteś przykładem tego, że takie osoby mogą być naprawdę fajne. Dziękuję. No i rzeczywiście nasze pokolenie wychowało się na takim przekonaniu, że a niech sobie będą ci geje, ale ja nie muszę ich widzieć i mówieniu, że to jest to tolerancyjne i otwarte podejście, ponieważ tak bardzo różniło się od przekonań poprzednich pokoleń. Nasze pokolenie z tej fazy takiej przejściowej wydaje mi się, że już wyrasta, ale wciąż przejawia się ona właśnie w taki bardziej ukryty sposób. Czyli mówi się, że się toleruje i szanuje takie osoby, ale mówi się to w taki sposób, jakby było to coś wielkiego. No nie, to jest drugi człowiek i on ci nie musi udowadniać, że jego orientacja nie robi z niego złego człowieka. Powiem tak, orientacja seksualna to nie jest smak lodów czy film i to nie jest coś, na czego temat powinno się mieć jakąkolwiek opinię, bo powtórzę, to jest drugi człowiek. I w przyszłości na pewno będę jeszcze o tym mówiła, bo to są takie komentarze, które się przewijają. Ja jako osoba queer spotykam się z takimi przekonaniami z tego typu osobami no dość często, więc będę miała na pewno co komentować i co przedstawiać tak z mojej strony. Okej, i już tak na trochę luźniej zapytałam Was na Instagramie o Wasze pytania i tutaj też było kilka, na które chciałam odpowiedzieć. No i pytanko numer 1, czy myślał ktoś kiedyś, że masz anoreksję? Wiesz, taka chuda jesteś. I tutaj taka prosta odpowiedź do pierwszego pytania to tak i wydaje mi się, że w pewnym momencie nawet dodałam słowo anoreksja i chuda do słów zablokowanych na moim kanale, także wszystkie komentarze z tymi słowami trafiały automatycznie do spamu i ja dopiero jak miałam siłę, to tam sobie zaglądałam, żeby je przejrzeć i albo zaakceptować, albo je wyrzucić, bo już po prostu miałam tak bardzo dosyć czytania tego każdego dnia. I teraz powiem coś, co może być uznane za niepopularną opinię i niektórych zaskoczyć, ale jest to po prostu fakt. I jest to to, że waga nie jest bezpośrednio związana z zaburzeniami odżywiania. Są to zaburzenia psychiczne, czyli nie siedzą w naszym takim ciele fizycznym. Oczywiście niska waga może być skutkiem takich zaburzeń, ale nie jest ona przyczyną, powodem zaburzeń. Mogłabym mieć normalną wagę, mogłabym mieć nadwagę i mogłabym mieć niedowagę i wciąż mieć zaburzenia odżywiania i w żaden sposób nie definiuje to choroby. Może to ją przerzucić na trochę inny poziom, czyli na przykład bardzo niska waga może wymagać interwencji takiej typowo medycznej, nie tylko takiej psychoterapeutycznej, ale patrzenie na kogoś i próbowanie zgadywania ich chorób psychicznych jest w ogóle nie na miejscu. Tak jak nie mówi się komuś, o wiesz, wyglądasz, jakbyś była w ciąży, tak samo nie mówi się komuś, wiesz, wyglądasz, jakbyś miała anoreksję. Bo to nie jest tak, że ta osoba nagle będzie olśniona i pomyśli, kurde, rzeczywiście nie wiedziałam, że mogłam być w ciąży, nie wiedziałam, że mogę być jakieś zaburzenia odżywiania, rzeczywiście to teraz pójdę do lekarza, dziękuję Ci bardzo. No nie, nie jesteście lekarzami i nie macie prawa mówić takich rzeczy drugiej osobie. Pytanie numer 2, czy masz jakieś rady, jak wybić się na Instagramie? I tu oczywiście metody są i są to nawet takie, które ja używam, takie jak korzystanie z hashtagów, odpisywanie na komentarze. Są to takie proste rzeczy, są też takie rzeczy mniej oczywiste, więc jeśli w ogóle interesuje Was tematyka rozwijania Waszego profilu na Instagramie, to polecam Wam Kamilę Półkowską na Instagramie. Postaram się ją podlinkować w opisie, jeśli tego nie zrobię, to możecie mi o tym przypomnieć. Ona na tym się skupia na swoim profilu i możecie się od niej naprawdę dużo nauczyć, ale też będę miała taką poradę od siebie dla Was i to jest to, żeby po prostu robić coś, co Was interesuje. Według mnie najlepsze i najzdrowsze podejście jest takie, żeby robić rzeczy w taki sposób, że nawet jeśli Wam się nie uda, nawet jeśli nie zaobserwuje Was ani jedna osoba i nic z tego nie wyjdzie, to wciąż będziecie zadowoleni sami z siebie, że nie poczujecie, jakbyście stracili czas. Jeśli robicie coś z takim głównym celem, żeby zdobyć obserwujących, to szanse od razu bardzo maleją. I ostatnie pytanie na dziś. Jak myślisz, czy wyprowadzka w wieku 18 lat to dobry pomysł? Źle się czuję w domu rodzinnym. I tutaj można byłoby powiedzieć, że również mam niepopularną opinię. Są osoby, które powiedzą, że się nie opłaca, że lepiej jest siedzieć w domu rodzinnym tak długo jak się da, żeby zaoszczędzić sobie pieniądze i rzeczywiście zrobić to porządnie, czyli już sobie na przykład kupić jakieś tam wymarzone mieszkanie. Według mnie naprawdę jest warto spróbować sobie coś wynająć ze współlokatorami, jak tylko będzie Was na to stać i jak będziecie w ogóle czuli taką potrzebę zmiany otoczenia. Ja wyprowadziłam się z domu rodzinnego w wieku 19 lat i naprawdę nie wyobrażam sobie, żebym miała to zrobić jakkolwiek inaczej. I to tyle na dziś. <laughs> Dajcie mi znać, jak w ogóle spodobała Wam się taka forma mnie siedzącej i opowiadającej o takich moich mniej popularnych opiniach. Jeśli chcecie skomentować któryś z tych tematów, któryś z tych komentarzy, któryś z tych pytań, to proszę zróbcie to kulturalnie. Ja na bieżąco śledzę komentarze i będę to robiła również teraz i nie pozwolę na to, żeby tam się działo coś niekulturalnego, niesmacznego. Nie chcę, żeby ktokolwiek z Was zeskrolował pod filmik i poczuł się źle, więc to jest po prostu mój priorytet. Ale to już tyle na dzisiejszy filmik. Chciałabym już na sam koniec, czyli taka trochę odwrócona kolejność, otworzyć z Wami kalendarze adwentowe, bo jeszcze tego dzisiaj nie robiłam. I jest trochę ciemno, ale jakoś sobie poradzimy. Zadanie na dziś to pisz w dzienniku, a w razie gdybyście chcieli sobie nadrobić zajęcia z weekendu, to jest pójdź na spacer oraz upiecz ciasteczka. No to jeszcze herbatki i Wam się przyznam, że te z weekendu dzisiaj wypiłam z mamą i mamy 14. I jest to Chai Charge.
Zapomniałam, że z tyłu są opisy i to jest rooibos z również takimi przyprawami świątecznymi. Smakołyczek, który już sobie na dziś odpuszczę. Otworzyłam, ale zostawiam go sobie na jutro do kawy, bo jest już po prostu dziś na to za późno i mamy jeszcze smakołyk dla White'a. I już to fajnie zaczyna wyglądać, że te wszystkie kalendarze są takie pootwierane, że większość okienek mamy już otwartych. <laughs> Z tyłu taki trochę creepy mój cień, ale to już tyle na dzisiejszy filmik. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!